Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Ewa Targońska, która korzysta u nas i z siłowni, i z aerobiku od tamtego roku, jest z nami dzisiaj. Była na zajęciach rzeźba ciała, które poprowadziła nasza instruktorka Iwonka. Powiedz, Ewa, jak to w ogóle się stało, że zapisałaś się do nas do klubu?
Od klubu właśnie już chodzę ponad rok i ten klub poleciła mi moja siostra, która już wcześniej uczęszczała na zajęcia aerobiku. I zapisałam się na początku tylko na zajęcia aerobowe. Bardzo mi się spodobało i postanowiłam kontynuować ćwiczenia w Paco. I już właśnie tak moja przygoda z klubem trwa ponad rok.
No i tak zostało, spodobało Ci się. Jakie ćwiczenia, jeżeli chodzi, jakie zajęcia w ogóle z aerobiku lubisz najbardziej?
Bardzo lubię ćwiczenia TBC i BUP, ponieważ najbardziej efektywnie rzeźbią one ciało. Jednocześnie one też sprawiają mi największą trudność, ale po skończonym treningu czuję satysfakcję i to dodaje mi energię i motywację do dalszych ćwiczeń i treningu.
Najpierw sobie myślisz, kurczę, czego tak ciężko, co ona robi w ogóle, ja tu się męczę, po co, nie mogę zrobić jakiegoś ćwiczenia, bo tak też się pewnie zdarza.
Ale wtedy trzeba zacisnąć zęby i dalej ćwiczyć. Jednocześnie też w zajęciach aerobowych bardzo fajne jest to, że motywuje grupa i widząc, że koleżanki ćwiczą, wiem, że ja też muszę dać rady i stawiam sobie sama coraz wyżej poprzeczkę i staram się podołać dalszym wyzwaniom.
To dobrze, stawiasz sobie wyzwania, więc pniesz się do góry, jest coraz lepiej. Powstały u nas nowe dosyć zajęcia, jeżeli chodzi o zumbę, którą poprowadziła u nas pierwszy raz Paulina w poniedziałek na 19. Rzeźba ciała, którą miała Iwonka, no jest troszkę tych nowych zajęć. Widać, że klientek też było dosyć dużo na tych wtorkowych zajęciach. No i co? No i chyba było w porządku, jak jednak widziałam, no dałyście sobie radę jeszcze z koleżankami, z którymi zazwyczaj ćwiczysz.
Tak, właśnie tutaj w Paco też można nawiązać nowe znajomości i tutaj właśnie dziewczyny też poznałam na siłowni. No i tak wszystkie razem sobie ćwiczymy, wspieramy się.
To dobrze, to najważniejsze. Widziałam też, że połączyłaś sobie karnet aerobik z siłownią. No jednak można skorzystać z tych sprzętów aerobowych, ze sprzętu na siłowni, z pomocy trenerów i Tomka, i Roberta, więc to chyba jest na plus, bo wykupując 3 miesiące za 250 zł jedno i drugie, no to jednak nie wychodzi aż tak dużo.
Właśnie zachęciła mnie do tego wyboru również cena. Nie będę tutaj owijać w bawełnę. I taki trening uważam, że daje lepsze efekty i jednocześnie fajne jest w tym to, że mogę sobie zaplanować te treningi o dowolnej porze dnia i w dowolny sposób. I w tym roku właśnie moje zajęcia na uczelni uniemożliwiły mi chodzenie codziennie na aerobik, dlatego fajnie jest, że mogę w dowolnej porze dnia przyjść sobie do Paco i poćwiczyć.
Byłaś też, no chodzisz raz na siłownię, raz na aerobik. Wiadomo, to jest fajne, bo jednak jak plan dnia ułoży ci się nie po twojej myśli, to bez ograniczeń tak naprawdę możesz korzystać z jednego i z drugiego. No dobra, dzisiaj szkoła do 20, pewnie tak, a jutro przychodzisz na siłownię czy na aerobik?
Jutro na aerobik, a w sobotę postaram się przyjść i na aerobik, i na siłownię. O ile dam radę, bo treningi u Magdy są dosyć wyczerpujące.
Tak, Madzia dosyć intensywnie i bardzo wyczerpująco prowadzi treningi. No nic, w takim razie do zobaczenia na zajęciach.
Do zobaczenia, cześć.